Żeby też była jasność, tutaj akurat nie było tabliczek o zakazie wchodzenia i dlatego tylko wszedłem. Natomiast gdyby taka tabliczka była, to uszanowałbym to i nie wchodziłbym. A teraz już jestem przy tak zwanych salt pans, czyli takich wyżłobionych w skale basenikach niedużej wielkości, do których wpływa woda morska, a po odparowaniu zostaje w nich sól. Podobno najstarsze z nich mają nawet trzysta pięćdziesiąt lat, więc kawał czasu, a lokalni mieszkańcy do dziś dzień wydobywają stąd sól, więc fajne miejsce. Stoję teraz na murku, natomiast za murek, czyli gdzieś tutaj do tych miejsc nie można podchodzić, jest wiele tabliczek, żeby nie e, przekraczać pewnych granic i, i uszanować to, że dbają o to, żeby ta sól była niezanieczyszczona w żaden sposób. A tutaj, jadąc dosłownie kilkaset metrów dalej, widzicie cały czas ta sama trasa wzdłuż wybrzeża, jest pamiątkowa tabliczka mówiąca o tym, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Niki Farrugia ustanowił światowy rekord w przepłynięciu z Sycylii do Gozo w trzydzieści godzin. I na tym właśnie wybrzeżu, przy tych skałach, dopłynął, ukończył swoje wyzwanie. Tutaj widzimy kolejne baseny solne, no i bezkresną wodę. Pięknie tu. A tu jeszcze jest jedno zejście, gdzie już można totalnie z bliska podziwiać te panwie solne. Dziwna to nazwa, nie? Po polsku. Salt pans versus panwie solne. No ale nic to. E, powiem wam, że kolory tego piaskowca... O, zatopione muszelki. Kolory tego piaskowca są obłędne. Serio, obłędne. Zastanawiam się, co ten pan tam robi. Czy on tą sól jakoś tam wydobywa? Czy nurkuje? Nie mam pojęcia. Dobrze, tak więc z uszanowaniem tych baseników nie będę wchodził za blisko. Chociaż zaraz tu można chyba wejść. No dobra, to zobaczymy. No tutaj woda nie wpłynie raczej. Chociaż może. No, w każdym razie widzicie, jak to wygląda. Ale zapach unoszący się w powietrzu tej soli jest po prostu gniotący nozdrza. Naprawdę. No i widać tutaj całą logistykę zbudowania tego e, baseniki, a wokół nich takie głębokie tunele, takie jak ten tutaj, które prowadziły przez całą długość tych basenów. Mamy tutaj nawet takie mini tamy pobudowane. No, jest to bardzo dobrze przemyślany układ, trzeba przyznać.
Ej, żeby też była jasność, tutaj akurat nie było tabliczek o zakazie wchodzenia i dlatego tylko wszedłem. Natomiast gdyby taka tabliczka była, to uszanowałbym to i nie wchodziłbym. Więc proszę się mnie nie czepiać. Pełna kulturka. Dobra, lecimy do następnego miejsca. Tuż obok jest coś, co nazywa się Wied i Gashri, jeżeli dobrze to czytam. I są to prawdopodobnie kolejne piękne, malownicze klify. Lecę zobaczyć. Wszystkie te miejsca dzieli jakieś kilkaset metrów, więc da się tutaj bez problemu pochodzić, jeżeli chciałoby się e, troszkę poopalać. W takich temperaturach może być to ciężkie, ale still. E, albo można sobie podlecieć samochodem. Droga dojeżdża praktycznie wszędzie, więc jest ok. W ogóle mam wrażenie, że Gozo jest troszeczkę przyjaźniejsze, jeżeli chodzi o e, ruch samochodowy, aniżeli sama Malta. W ogóle tak idę sobie i jest kilkaset metrów i chciałem sprawdzić, była odnoga, wiecie, czy skręcić w lewo, czy skręcić w prawo. Google Mapy działają tu naprawdę dobrze, więc chciałem to sprawdzić na telefonie. I kojarzycie na pewno taką sytuację, e, robicie taką budkę z ręki, żeby troszeczkę dać cienia telefonowi, żeby cokolwiek dojrzeć. <laughs> Złapałem się na tym, że na Malcie i ogólnie w miejscach tego typu po prostu nie da się złapać miejsca, nawet z odrobiną cienia, gdzie dałoby się coś takiego zrobić, bo i tak słońce bije prosto w telefon. Masakra. Pozytywna oczywiście. Dotarłem i wygląda na to, że to jest po prostu fiord, czyli taka malutka mini zatoczka, plaża schowana pośród dwoma skałami wbitymi w wybrzeże. E, bardzo urokliwe miejsce, zaraz wam wrzucę przebitki, sami zerknijcie. Widzicie, tutaj można sobie zejść kulturalnie schodkami. To jest ta mini plaża, dosłownie na paręnaście osób. Ale można sobie popływać, ponurkować. Woda jest super przejrzysta. Niestety trochę plastiku. No ale cóż, tego nie uniknie się chyba już na żadnym, w żadnym miejscu na świecie dzisiaj. W ogóle na chwilę sobie tam przysiadłem na tej plaży i sprawdziłem. To prawdopodobnie nie był szerszeń, ten czarny, tylko czarna pszczoła, która w Polsce też występuje, ale jest bardzo rzadka. I jest zupełnie niegroźna dla człowieka, ale osiąga naprawdę duże rozmiary, bo nawet do trzech i pół centymetra, czyli można powiedzieć, że tak jak nasz szerszeń. Ale stracha napędziła mi niezłego. Jestem już przy kolejnej formacji skalnej. Ja wiem, że dla was to wygląda tak, jakbym cały czas krążył w tym samym miejscu. Trochę tak jest, <laughs> zupełnie szczerze mówiąc. Ale tym razem to miejsce nazywa się Wied il Mielnach Azure Window, czyli po prostu takie okno skalne. Niestety kilka bądź kilkanaście lat temu się zawaliło i teraz została tylko i wyłącznie pamiątka w postaci zdjęć z tamtego miejsca. Natomiast tutaj na północy wyspy właśnie to miejsce Wied il Mielnach Jest kolejnym oknem skalnym uformowanym przez naturę i zaraz wam to pokażę. Natomiast ciekawostką jest, że można tutaj podobno zobaczyć rekiny pływające właśnie pomiędzy tym oknem. Ciekaw jestem, czy jest to po prostu plotka, czy rzeczywiście da się to dojrzeć. Miejscówka wygląda w ten sposób. Tam już widać z daleka okno skalne. Widać, że jest ładnie przygotowane pod turystów. Są schodki, jest balustrada, pełna kulturka. Ale powiem wam, że jeszcze naszła mnie taka refleksja teraz, że jest środek dnia, weekend, jest naprawdę mało turystów. Nie wiem, czy to kwestia tego, że Gozo nie jest uczęszczane przez turystów, czy te miejsca nie są uczęszczane przez turystów, czy po prostu tak trafiłem, ale nie powiem, cieszę się. Rekinów nie widać, ale miejsce jest naprawdę imponujące, serio. Nie wiem, co czeka mnie dalej, ale już to jest super. No po prostu bomba. No i to jest właśnie to. Ta relacja, powiem wam szczerze, z poruszaniem się samochodem po Malcie to jest po prostu love-hate relationship, mam wrażenie. Dobra, bo jechałem już w następne miejsce, ale nie mogłem przeoczyć takiego ładnego kościoła. E, okazuje się, że to jest Bazylika Ta Pinu. Nie wiem, czy ma jakieś szczególne znaczenie dla Maltańczyków, ale wygląda naprawdę imponująco i jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. Ciekawe, czy w środku też jest taka ładna. Zaraz to zobaczymy. Ja wiem, że to już trzydziesta bazylika czy kościół, który wam pokazuję, no ale co zrobić, no. Taki urok tego kraju, czyli em, klify, skały i kościoły. Tak można spuentować Maltę. Natomiast y, o ile z zewnątrz ten kościół robi naprawdę świetne wrażenie, to wewnątrz nic szczególnego, więc nawet wam nie pokazywałem. Jako punkt przelotowy na trasie spoko, ale żeby tak jechać tutaj specjalnie, to raczej chyba nie. Jestem już w okolicach e, trzech atrakcji turystycznych, czyli Blue Hole, Azure Window oraz Inland Sea, czyli takiego e, morza zatopionego w ląd. Jak widać, tutaj już turystów jest naprawdę sporo. Są sklepiki, można się wysiusiać i zrobić dwójeczkę, bo są też toalety, jest dużo Polaków i jest dużo ekip, które lecą na nurkowanie.
Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda z perspektywy wybrzeża. E, I mam nadzieję, że będzie widać od razu też Azure Window, które, tak jak wspomniałem Wam wcześniej, niestety naturalną koleją rzeczy się rozsypało jakiś czas temu. Tak wygląda cała okolica z góry. A Azure Window, z tego co rozumiem, jest gdzieś tutaj. No ogólnie bardzo ładna okolica, chociaż powiem Wam szczerze, że oznaczenie jest na tyle kiepskie, że ja już się pogubiłem, gdzie jest to Inland Sea, gdzie jest Blue Hole, a gdzie jest ta Azure Window. Bo mam wrażenie, że cały czas krążę wokół tego, ale nie mogę tego znaleźć. Ale i tak jest fajnie. <laughs> I słychać wszędzie Polaków. Dobra, myślę, że top jeden klify na Malcie mam już zaliczone. Serio, robią takie wrażenie, że to głowa mała. Naprawdę obraz tego nie oddaje, ale wow, po prostu wow. Tylko nie wiem, czemu tu są te dziwne tabliczki z przekreślonym ludzikiem. Słuchajcie, słowem podsumowania, warto tutaj przyjechać. Te trzy atrakcje są w jednym miejscu, ale generalnie nawet jak tutaj przyjedziecie i po prostu się zgubicie, będziecie sobie krążyć, chodzić po skałkach albo zasiądziecie tyłkiem na plaży, to i tak będziecie zadowoleni. Naprawdę przepiękne okolice dla tych wszystkich, którzy nie mają świadomości, co słońce potrafi zrobić z roślinnością. Może teraz jeszcze patrząc na te roślinki tego nie widzicie, ale porównajcie to do koloru zielonego, który jest tutaj. To jest niesamowite, co? To jest w miarę normalny, troszkę przyćmiony kurzem zielony, a to jest to, jak wyglądają rośliny, które są dostosowane stricte do życia w takich klimatach. O proszę, nie pomyliłem się za mocno. Polska baza nurkowa. Family Diving Gozo. Widzicie, jakbyście chcieli, to jest darmowa reklama.
Jak sobota to sami sobie dokończcie. Ja właśnie wyszedłem z Lidla. E, zostawiłem samochód na parkingu oficjalnym i idę się przejść spacerkiem do centrum nieoficjalnej stolicy Gozo, czyli do Wiktorii, albo inaczej mówiąc do Rabatu, bo taka jest oryginalna nazwa tego miasta. Lecę zobaczyć cytadelę, która jest podobno największą atrakcją, jeśli chodzi o to miasto. E, chciałem się jeszcze podzielić taką jedną myślą, że naprawdę, ale to naprawdę doceniam, że są kraje takie jak te, czyli Malta, gdzie można zrobić normalne zakupy w sklepie typu Lidl, czy odpowiednik polskiej Biedronki, gdzie można zapłacić kartą, gdzie nie ma problemów z płatnością, gdzie znasz cenę towaru, a nie jest to jakiś bazarek albo sklep na zadupiu e, ulokowany raz na trzysta kilometrów. Naprawdę doceniajmy takie rzeczy, bo gdy pojedzie się do niektórych krajów, to jest przywilej, to jest naprawdę przywilej, uwierzcie mi. O wow, ale dekoracje. I to nie wygląda na dekoracje świąteczne, tylko typowo religijne. Więc albo jest jakieś święto, o którym nie wiem, albo oni tutaj tak cały czas. To ewidentnie coś świętują. Wow! Teraz już rozumiem, o co chodziło z tą kolebką katolicyzmu. No niesamowite wrażenie. O, jakieś może tutaj są obchody? Ciężko stwierdzić. Ale sami zobaczcie. Wszędzie jakieś ozdobienia, ornamenty. Wszystko związane z religią. Dobra, wchodzę już do tej e, cytadeli. No w zasadzie nie, nie do samej cytadeli, ale na razie do niej dochodzę. A dochodzę razem z lodem. Hehehe. Teraz sekcja komentarzy płonie. Ale nie mogłem się powstrzymać przed kupieniem sobie lodów Ben and Jerry's. I powiem wam tak, jeżeli ktoś wam mówi, że ich nie lubi, to pewnie kłamie. A tak cytadela wygląda <clears throat> już od środka. To taki kompleks zabudowań. O, może teraz lepiej będzie widać.
Na razie jeszcze nie zauważyłem, żeby można było gdzieś kupić bilety, więc chyba jest za darmo. Ok, czyli tylko Visitor Center jest płatne, natomiast cała reszta można sobie tu pochodzić. Mamy legendę, no i można pokrążyć takimi uliczkami. Oczywiście handel tutaj też kwitnie, ale nie, nie spodziewałbym się niczego innego. Ale tu ładnie. W ogóle, czy tylko mi te kamyki przypominają taką gąbeczkę do mycia się? <laughs> Tak wygląda to od wewnątrz. Wspaniała panorama na całą cytadelę od środka i wszystko wokół, na całe Gozo. A tam, daleko, daleko, daleko gdzieś, jest Jesus. Zdecydowanie fajne miejsce do odwiedzenia, choćby po to, żeby zobaczyć sobie perspektywę na całe Gozo, bo rzeczywiście no jest przepiękna widoczność całej, całej wyspy. Myślę, że po-, poleciłbym to miejsce jako obowiązkowy punkt, jeżeli będziecie na Gozo. Bardzo fajne miejsce, myślę, że nie będziecie zawiedzeni. Ja tymczasem muszę ruszać dalej, żeby zobaczyć, czy te ogromne kolejki na prom dopadną mnie tym razem, czy nie. W ogóle jeszcze jedna rzecz. Myślę, że jeżeli lubicie przywozić z podróży jakieś pamiątki inne niż znaczki, wiecie, magnesy czy takie generyczne rzeczy, e, jakieś rękodzieła was interesują albo coś ręcznie robionego po prostu, to myślę, że Gozo, a już zwłaszcza ta cytadela i wszystkie sklepiki tutaj wokół będą świetnym punktem, żeby wyposażyć się właśnie w pamiątki z Malty. Jest tutaj tego ogrom. Po prostu ogrom. Dobra, udało się wrócić z Gozo. Jestem już znowu w Saint Paul's Bay i lecę znowu na siłownię. Cieszę się mega, że udaje mi się to trzymać. Naprawdę. Na jedzenie przymknijmy oko, ale chociaż treningi się zgadzają.
Lecę i potem koniec dnia raczej na luziku, bez żadnej presji. Generalnie wychodzę z założenia, że jest to kanał podróżniczy, więc raczej nie będę pokazywał wam tego, <laughs> jak ćwiczę. E, chyba że jesteście ciekawi, to kiedyś mogę nagrać również taki materiał, ale na ten moment ograniczam się do tego, że lecę tam, gdzie jest napis build i lecę build mięśnie. Ja już na dzisiaj odpinam wrotki. To był mega ciekawy dzień, e, mega intensywny. Jestem już po siłowni, idę lulu e, i jutro się słyszymy.